Słuchajcie, drodzy widzowie, jak jeszcze tego nie widzieliście, to dnia dzisiejszego dostaliśmy ogromną aktualizację, która w zasadzie nic fajnego nie zmieniła. Ktoś zaraz powie, że naprawiono błąd powodujący, że pasek postępu premier nie wyświetlał się poprawnie w niskich rozdzielczościach, a ja wam powiem tak, że to kompletnie nie ma sensu. W sensie, ja nie dziwię się graczom, którzy uciekają, którzy zrobią sobie przerwę od C S A, bo patrząc na tę aktualizację, patrząc na te zmiany, no coś tu ewidentnie jest nie tak. Ja już nawet pomijam, że najciekawszą z tej aktualizacji jest nic innego jak możliwość oddalenia jeszcze bardziej radaru. Wow, super, mega zmiana. No to już coś, coś nam pokazuje, że nie fajne są te aktualizacje. Pomijając oczywiście, że i raczej jakaś tutaj fala cichych wagbanów była, bo, bo zobaczcie sami zresztą, tu jest Chińczyk płacze, prosi Valve, żeby mu przywrócili i oddali jego pieniądze za skiny, no, no.
不是哥们儿，我干嘛了呀？我我什么也没干呀，威社，你在跟我开玩笑吗？不是哥们儿，哎呦，哄我我干嘛呀？我再也不当导狗了，你把我钱还我吧。不是我干嘛了呀我？ <laughs> 威社，我不当导狗了，把我钱还我吧，我心脏不好，别跟我开玩笑啊！别给我开这种玩笑呀，威社，我错了，我不当导狗了，我把我钱还我吧。不是哥们儿。
Ja już pomijam, po co komu tyle, czekajcie, on tutaj ma, uuu, to jest panowie i panie nic innego jak Hodro M cztery z tego co kojarzę, chyba że jestem ślepy, bo ta rozdzielczość nie jest jakaś duża. Chyba miał tu streama, no ale po co komu tyle przedmiotów takich samych? W sensie nie rozumiem kompletnie, no albo dobra, może w sumie trochę rozumiem, ale po co mu tyle tych rękawiczek? No mógłby się podzielić tak szczerze, no co, nie ubierze ich wszystkich naraz, co nie? No nie wiem, w sumie dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie jego vagbana i jego reakcję. I czy według was rzeczywiście była jakaś fala banów, bo patrząc na to, ile cheaterów jest teraz, a ile było wcześniej w sezonie pierwszym, to wydaje mi się, że coś, coś Valve zrobiło, coś tam pogotowali, coś rzeczywiście zmniejszyli ilość cheaterów, ale dalej im brakuje dużo do ideału. No i na koniec mogę wam dopowiedzieć, że niestety bądź stety G dwa odpadło. W sensie no Heavy God jeszcze się nie dostosował do drużyny i jeszcze nie mają tego zgrania, ale fajnie się już to oglądało i widać, że Malbs jak wejdzie jeszcze bardziej w buty Niko, to rzeczywiście będzie miało to więcej sensu niż nie. No i może rzeczywiście fajniej się jeszcze będzie to oglądało. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Jak jeszcze oglądacie ten materiał, to zapraszam was do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla rang wspierających. Biały to wspierający, niebieski to w zasadzie jest co? Niebieski to jest new player, żółty to jest sponsor. No i możecie wbić na Discorda, gdzie macie nic innego jak konkursik na dwadzieścia P S F card. Tylko pamiętajcie o komentarzach i łapkach pod materiałami, bo często gęsto nie dajecie tego i muszę losować dalej, co nie? Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.